Po raz 12 w Ołdrzychowicach Kłodzkich Biblioteka Publiczna Gminy Kłodzko, Szkoła Podstawowa w Ołdrzychowicach Kłodzkich, Stowarzyszenie Jaskier z Ołdrzychowic Kłodzkich zorganizowało Festiwal Legend Ziemi Kłodzkiej i Mikroregionu Rychnovsko z Czech. Współorganizatorem festiwalu był Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji Gminy Kłodzko w Ołdrzychowicach Kłodzkich. Pomysłodawczynią festiwalu była Dagmara Łastowska, obecnie nauczyciel i bibliotekarz w Wojborzu.
12 lat temu pracowałam w szkole podstawowej w Ołdrzychowicach. Prowadziłam tam koło teatralne i byłam opiekunem samorządu uczniowskiego. Prowadząc zajęcia z dziećmi, narodziła się we mnie miłość do teatru i wpadłam na taki pomysł razem z panem dyrektorem szkoły, panem Krzysztofem Pindralem, żeby zarazić teatrem też może innych i zaprosić do udziału w konkursie. Biblioteka Publiczna tutaj w Ołdrzychowicach, pani Urszula Panterałka była ówczesnym dyrektorem Biblioteki Publicznej, realizowała projekt polsko-czeski i zaproponowała nam, że chciałaby również wziąć udział w legendach i być jednym z organizatorów.
Od 2008 roku w Festiwalu Legend bierze udział szkoła z Czech ze Slatiny nad Zdobnicji.
Je to velmi podobné, protože je to z pohraničí, odehrává se to na hranicích Česka a Polska. Jsou podobné ty pověsti.
Czeskie legendy są bardzo podobne do polskich, ponieważ pochodzą z pogranicza i rozgrywają się na granicy Polski i Czech.
V Čechách máme více veselých, v Polsku jsou smutnější ty pověsti.
Czeskie legendy są weselsze, a polskie smutniejsze. W festiwalu udział wzięły szkoły podstawowe z gminy Kłodzko, z Szalejowa Górnego, Jaszkowej Dolnej, Kłodzka, Slatiny nad Zdobnicji, Wojborza i Krosnowic. Każda ze szkół przygotowała przedstawienie związane z legendami ziemi kłodzkiej, natomiast szkoła z Czech przygotowała legendę z mikroregionu Rychnowsko. Jury w składzie czteroosobowym oceniało przedstawienia w 6 kategoriach: najlepszy wybór legendy, najciekawszy scenariusz, ogólne wrażenie artystyczne, najlepsze dekoracje i scenografia, pomysłowość, oryginalność, najlepsza interpretacja. Siódmą kategorią była nagroda publiczności.
To jest prawie profesjonalne, bo ci młodzi ludzie są tak przejęci bardzo tym wszystkim, że przedstawiają nam legendy, które czasami człowieka aż oczy otwiera ze zdziwienia, że można tak młodzi ludzie, którzy to przedstawiają i to się bardzo przyjemnie słucha.
W spektaklu zagrało około 30 osób. Był on o okrutnej królewnie Walesce, która zniszczyła miasto. Ten spektakl nie był mówiony, była to pantomima, nie używaliśmy żadnych słów.
Naše pověst se jmenovala Zlatý dítě a byla o lakomé paní Bertě, která nechtěla dát peníze mladé mamince Magdaléně a Magdalena ji proklela, že až umře, protože jí nedá peníze, co měla ráda, promění ve zlato a ono se jí proměnilo i dítě.
Nasza legenda była pod tytułem Złote Dziecko i opowiadała o złej pani Werce, która nie chciała dawać pieniędzy młodej matce Magdalenie, która umarła, ponieważ nie dostała pieniędzy. Pani Werce lubiła zamieniać wszystko w złoto i stojąc przed lustrem zamieniła się w złote niemowlę, a cały jej zamek się rozpadł.
A puklo jí srdce a celý hrad se Proklínáme tvoje dítě!
Przygotowaliśmy spektakl o pięknej czarownicy z Lewina, która była piękną kobietą, a wszyscy kupcy, którzy patrzyli na nią, byli tak strasznie zazdrośni jej urody, jej męża, no i poddali Brodkę próbom.
Wszyscy uczestnicy biorący udział w festiwalu zostali wyróżnieni w następujących kategoriach. Za najlepszy wybór legendy wyróżnienie otrzymała Szkoła Podstawowa Slatina nad Zdobnicji. Za najciekawszy scenariusz wyróżnienie otrzymała Szkoła Podstawowa Kłodzko. Za ogólne wrażenie artystyczne wyróżnienie otrzymała Szkoła Podstawowa Jaszkowa Dolna. Za najlepsze dekoracje i scenografię wyróżnienie otrzymała Szkoła Podstawowa Szalejów Górny. Za pomysłowość, oryginalność wyróżnienie otrzymała Szkoła Podstawowa Krosnowice. Za najlepszą interpretację wyróżnienie otrzymała Szkoła Podstawowa Wojbórz. Nagrodę publiczności otrzymała Szkoła Podstawowa Ołdrzychowice Kłodzkie. Wszystkim uczestnikom gratulujemy i zapraszamy za rok do wzięcia udziału w kolejnej edycji festiwalu.